Cześć, siemano, z tej strony LivexPL, a to trzeci odcinek z Minecraft na modach. No i dobra, no i dzisiaj sobie zrobiłem trzy wyzwania. Pierwsze z nich to wybudować domek, znaczy tak po części wybudować domek, drugie zrobić backpack i trzecie zrobić jakąś potencjalną farmę zboża, bo krówek nabiłem tutaj, plus jeszcze przepalone, czekajcie, tutaj, tu, no, kurczaków też się trochę nazbierało. No, także sobie przepalę te surowce. Dzisiaj mam diaksy, emeraldy. Dobra, to może zaczniemy od najprostszej rzeczy, chociaż nawet nie wiem, czy w ogóle jest prosta. Backpacku. No, dobra, to otwieramy sobie Craft Guide i szukamy backpack. Czekajcie. O, dobra. Może zrobimy duży. Czekajcie. Przyjemy. Dobra. Big backpack, tainted leather. Trzeba przepalić. Bone leather, co to? Ojejku, trochę tego będzie, widzę. Ale chyba mam trochę tych nici. Aha, byłem na wyprawie, wiadomo, bo mam surowce. Dwie nici. Oj, chyba będzie. A nie, jest więcej. Skóra, to skórówek. I to będzie tak. 4, a ile potrzebuję do tego? Raz, dwa, och, nie starczy. Dobra. Może dzisiaj najwyżej tego nie zrobię. Ale... O, jeszcze jakąś sobie jedną wyprawę zrobię i będę mógł to zrobić. Dobra, to mi się tutaj ich przepala. Mam już zbroję. A my sobie zrobimy domek. Dobra, mamy tu trochę drzewa innego. Dżungla. Może być podłoga. Dirt zawsze się przyda. Dobra. Tutaj zginąłem. Śmieszna śmierć, ale ten piasek jest... Jak widzicie, już zrobiłem... Ten piasek jest po prostu morderczy. Dobra. Jak widzicie, zrobiłem sobie tutaj już zarys, taki mniej więcej. Wiecie co? Czekajcie, jeszcze zrobię sobie, jeżeli nie mogę na dziś zrobić, to sobie plecaka. Na dziś zrobić plecaka, to sobie pójdziemy gdzieś sobie zebrać z piasek, żeby mieć na jakieś szyby. Chyba że mam. Ale nie sądzę. O, ścinka i jeszcze słyszę zombiaka. Niedobrze. Oj, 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 oj. No ten zombiak.
Gdzie jest ten zombie? Nie, no, no. No ja znowu, żebym wpadł do tej wody. Dobra, chcę tak to wykopać, żeby, wiecie, nie było już tak syfu. O, tam, będzie dobrze. Już mamy 18 level. Wow. O, wiem, co będzie w następnym odcinku. Będzie trzeba poszukać obsydianu. Przyda nam się Enchanting Table. Ja mam tutaj Enchanting Plus, czy jakoś tak. Ale on jest chyba trudny do zrobienia. Jezu, jak to wygląda. Masakra. Dobra. Mnie tu nie było. Dobra. I do domku uciekamy, bo pewnie noc się zbliża. No to? Takich stworków to ja nie chcę. Przykro mi. Dobra. Naprawdę mieliśmy piasek. No nic, będziemy mieli nadmiar. Dobra, piasek można też przepalić. O, 24 starczy. Dobra, musimy dokończyć domek, bo jeszcze farma. Jungle Wood. Czekajcie, bo ja to zrobiłem w taki sposób, wiecie, jak filary. Wiem, nie będzie to jakiś super domek, ale zawsze to coś. Czekaj, na 2, na 3. Się robi ciemno. Czekajcie, ja tu mam pochodnie. Dobra, mam nadzieję, że nic mnie nie zaskoczy. Jak nie, to będę miał niespodziankę. Ups. Jak nieładnie wygląda. Dobra. Tutaj też trzeba czymś wyłożyć. Czekajcie, tu mamy...
To drzewo jest mniej dostępne. Znaczy wiadomo, bo ja byłem na biomie takim, ale ono tak może zostać wykorzystane i tu będą tak okna. Tutaj przyda się zrobić z dżunglowego drzewa. Jungle. Sam nawet nie wiem, czy to będzie ściana, czy nie. No więc zobaczymy, jak wyjdzie nam ten domek. Okej. Jako tako jest. Czekajcie, bo tutaj przydałaby się jakaś kolumna. O, tutaj może być. Wyglądałoby to na puste. Dobra. Jeszcze trzeba będzie ten teren trochę skosić. Wiecie, kusiorko i <laughs> kosimy teren. Czekajcie, o tak może być. Ale wtedy to nie pasuje. I tego tu nie będzie. Okej, już trochę jest. Mniej więcej zarys. No, tutaj może być jakieś okno. Już widzę, że to nie będzie fajny domek. Ale tu może ściana. A tu będzie się kończył, tak? Bo, czekajcie. Jeszcze sobie tutaj ten domek. Prowizoryczny domek. Czekajcie. O, tutaj będzie musiało być. Tak, wiem, zombiak. Na pewno sobie każdy pomyślał, ty zobacz, on nawet zombiaka nie zauważył. <laughs> Spokojnie, mam się na baczności. W ogóle jak robiłem sobie wyprawę, to po prostu myślałem, że te klipery mnie pozabijają. Czekajcie. No nie, bo to jest tak. O kurczę, gdzie tu?
Ha. Pomyliłam się. To wiecie, tutaj się zrobi wejście, tak jak jest tutaj. No to czekajcie, muszę to bardziej wysunąć. Czekajcie, może najpierw rozwalę ten dom. Prowizoryczny domek. Okej. Dobra, mamy. No, drzwi też byłoby wypadało. Dobra. I teraz zrobimy tak. Czekajcie, muszę pomyśleć. <clears throat> W sumie te schody aż tak źle <clears throat> nie wyglądają, tylko trzeba byłoby je bardziej do przodu. Czekajcie, można byłoby zrobić to tak. Tutaj. Kolumna. Okej. I tutaj jakieś połączenie, także mamy mniej więcej... Oj. Właściwie już mogę wziąć sobie. Czekajcie, szyby można zrobić, to sobie zaoszczędzimy. Dobra. Szyby sobie zaoszczędzimy. To już sobie powstawiam. Okej, dobra. Czyli po części mamy zrobione challenge. Także przechodzimy do ostatniego, tylko aby prześpimy się i robimy ostatni challenge w tym odcinku. Dobra. Będzie nam potrzebna motyka. Patyk. I czekajcie. I woda. Nie chcę się robić wiaderka, więc zrobimy to taką, wiecie, na szybkiego. Patrzcie.
Dobra, teraz musimy pójść po sadzonki, o ile jakieś mamy, jak nie, to trzeba będzie je zebrać. Ta jeszcze wchodzę wejście. Mamy 4. Emerald Seeds. Okej. Muszę to zobaczyć. Co to jest? Dobra. Następnym. Ojojojojoj. A nawet nie wiem, czy to w ogóle się sadzi normalnie. Ale dobra. O, tutaj jeszcze. Nie, musimy sobie jeszcze trochę pozbierać. Dawać mi. Wiecie co, jestem ciekawy, co daje ten Emerald Seed. Ale to pewnie w następnym odcinku będziemy wiedzieć, co to tak naprawdę jest. Dobra, to starczy. O, kolejny mamy Emerald Seed. Dobra, tutaj sobie posadzimy. Okej, już prawie koniec. Jeszcze trochę. Może z tej strony. Dobra, chyba tyle starczy. Nie, jeszcze jeden. Patrzcie. Może wyleci z jakiegoś krzaczka. Ale chyba nie. No, dawać mi tą jedną sadzonkę. Jest. No i będę mógł zakończyć wreszcie ten oto odcinek. Mam nadzieję, że wam się to spodobało. Te, wiecie, moje challenge. Także widzimy się w następnym odcinku. Cześć!